Co tu się dzieje, ty? Albo ten X-Mas jest po prostu inny. Ale tu bardzo rzadko grałem. Zresztą nawet nie wiem, czy w ogóle. Jest bonus. O kurde. Stawka jest niezła. Maluj, maluj tam bursztynowe tarasy, Migotka pisze. Okej. Ło, mnożnik. Please, mnożnik. Oj, teraz musisz. Serio? Już, już, dawaj, to jest moment naj, najlepszy. O nie teraz, lekkie spóźnienie, no okej. Będziesz chciałeś na piwo w Pradze, o. Dups. O! O kurwa mać! X pięćset? Ja nie widziałem X pięćset! Ja pierdolę, ty! Dawaj! Dawaj! Uuuu, trzydzieści pięć ka! Tak, kurwa mać, co jest grane? Uuu, uuu, to jest piękny dzień, kurwa mać, słuchajcie, chyba do Pragi trzeba podjechać. O, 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 kurwa mać! Dawaj mi to! Jak to chyba Max mi się odpala, nie? Ja pierdolę, osiem spinów jeszcze! Boom! osiem spinów z mnożnikiem pięćset! Dawaj dalej! Dawaj dalej! Łącz, skubańcu! Proszę, ja ciebie! Byle jaki mnożnik, w dupie go mam! Byle jaki, dawaj mnożnik! Tak jest! O! O! sześćdziesiąt ka! Boom! O! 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 Jeszcze łącz, to jest max win jak chuj przecież! Przecież to jest kurwa. Ile? Ile? dwadzieścia pięć ka! To jest ultra H D, to jest jakieś pojebane, człowieniu! Ta gra po prostu popierdoliło ją, to nie tylko chodzi o jakość. Patrz, co się dzieje! sto ka, dawaj! Mnożnik, wypluj byle jaki! Jak się ja poplułem! Dawaj, dawaj! Kurwa mać, pięknie! Tak jest! dziewięćdziesiąt dziewięć procent dokładnie nigdy się nie wychodzi! sto ka! Ej! Drugi raz! Pięknie w końcu oca! O! O! Oj, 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 oj!